Najwolniejszy wyścig ze wszystkich.
Kto pierwszy przy rondzie, Rosie? Muszę wygrać! Muszę wygrać!
Biedny Kicek. Zawsze przegrywa. A może tym razem?
A wygrywam? Wygrałem! Wygrałem! Jestem najszybszy!
<laughs> Brawo, Kicku!
<laughs> Właśnie wygrałem z Rosie!
Wygrałeś?
No, w sumie...
Jestem najszybszy! Jestem najszybszy!
Ha! Nie szybszy ode mnie.
Urra! Filip jest szybszy niż strzała.
Ale Kicek wygrał z Rosie. Wygram z tobą, kiedy tylko chcesz.
Chcesz się założyć?
Może jesteście tak samo szybcy?
Jeden z nas jest najszybszy z najszybszych.
Dobrze, Kicku, ścigamy się do lasu.
O nie, dałam Kickowi wygrać, ale z Filipem nie wygra.
Chwila. Jeśli chcecie zdecydować, kto jest najszybszy, to musicie zrobić prawdziwy wyścig.
Z linią startu. I sędzią. I...
Nagrodą dla zwycięzcy!
Mi pasuje.
Mi też.
O nie.
Wygram każdy wyścig na świecie. Obudźcie mnie, jak się zacznie.
Jeśli wygrałem z tobą, Rosie, wygram z każdym, prawda?
Jeśli naprawdę chcesz wygrać ten wyścig, potrzebujesz mojej pomocy.
Więc oni chcą taki duży wyścig.
Musi być wielki.
Hmm, a może wyścig okrężny wokół całego ogrodu?
Wow, to strasznie daleko.
A jako nagroda koszyk jagódek. Bruno ma tyle, że ich wszystkich nie zje.
Mniam.
Mniam, mniam, pączki, pączki.
Musisz dojść do formy, Kicku. Skacz, raz, dwa, trzy.
Tor jest gotowy. Chodźcie zobaczyć. Będzie cały kosz jagódek dla zwycięzcy.
Jagódki? Teraz muszę wygrać Rosie!
Pamiętaj, mocno się odbijaj.
Po co to całe skakanie?
Rosie mnie trenuje, żebym na pewno wygrał z Filipem.
Powinieneś się przygotowywać.
Hej, to moje!
Rosie trenuje Kicka, a tam jest pełen koszyk jagódek dla zwycięzcy. Potrzebujesz mnie jako trenera.
Ja już jestem najszybszy. Nie muszę trenować. Na pewno wygram z Kickiem w tym wyścigu.
Roho, lepiej zobacz tor, jest wielki.
Zaczniecie tu. Przez labirynt, przez las, przez plac zabaw, wokół huśtawek, przez ogród Rosie i z powrotem tu na linię mety. Wyścig zaczyna się o trzeciej. Macie mnóstwo czasu, żeby się przygotować.
Pomocy!
Dasz radę, Kicku. Wysoko nogi, pamiętasz?
Nie martw się. Z moją pomocą Filip wygra bez problemu.
Jeszcze zobaczymy. Prawda, Kicek?
Wyścig!
Ho, ho, oto jagódki, o które prosiłeś.
Mniam.
Mniam!
Wyśmienicie. Filip gotowy? Kicek gotowy? Na miejsca. Do startu. Start.
Start! Szybciej, Kicku!
Szybciej, Filip!
Dawaj, Kicek!
Szybciej, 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 szybciej!
Wygra Kicek!
Nie, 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 Filip jest najlepszy i to ja go wyćwiczyłem.
Wbiegli do labiryntu.
Nie złapiesz mnie!
Widzicie coś? Tak! Wiedziałam!
O, nie mogę na to patrzeć.
Dawaj, Kicek! Myśl o jagódkach!
Jestem najszybszy!
Filip wygrywa! Ura! Pilnuje jagódek Bruno. Są już prawie nasze.
Nie bądź tego taki pewien. Kicek będzie taki rozczarowany, jak przegra.
Ten trening mnie wykończył. Muszę odpocząć. Mam dużą przewagę. Chwilkę odpocznę.
Jagódki. Jagódki.
Nogi wysoko, Kicek. Nogi wysoko.
Muszę wygrać. Muszę go dogonić. Filip? Śpi? O, może też się na chwilkę zatrzymam. Wygram, jeśli wstanę, zanim on się obudzi.
Powinni już tu wrócić.
Widać ich?
Nie.
Chyba im się nic nie stało.
Kto wygrywa? Kto wygrywa?
Naprawdę nieważne, kto wygrywa. Ważne, żeby im się nic nie stało. Może powinniśmy ich poszukać? Kicek! Filip! Nie tu.
Ura! No nie wierzę!
Znalazłeś ich?
Wstawać! Musicie skończyć wyścig!
Cii. Są zmęczeni. Chodźcie, mam lepszy pomysł.
Jadą!
Kto wygrał?
Czy ja wygrałem, Rosie?
<laughs> Cóż, przepchnęliśmy was przez metę w tym samym czasie, więc chyba jest remis. <laughs>
To może wspólnie zjemy jagódki?
O!
O tak, zgłodniałem.
Nie szkodzi, że skończyliście razem. I tak był świetny wyścig.
Mi tam remis nie przeszkadza, a tobie?
Nie, mi też nie. Patrz, Rosie, patrz, jak szybko jem jagódki.
Nie tak szybko jak ja. No, no, no.
Rosie?
Tak, Kicku?
Nieważne, kto jest szybszy, Filip czy ja, prawda?
<laughs> Prawda, Kicku. Nie wszystko musi być na wyścigi. Chodź, idziemy teraz spać.
Zakład, że zasnę przed tobą?
Zakład, że nie? Wygrałam!
Wygrałem!
<laughs>
<laughs>
Problem z bańką.
Następna leci!
U.
Pudło!
Uwielbiam bańki.
<laughs> To dobrze, bo już lecą następne! O, Filip jedzie!
Cześć wszystkim! Patrzcie, co potrafię! Ha, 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 ha. Chcecie zobaczyć super strzał? Jest genialny!
Lecą nowe.
Ej, Bruno!
Filip, nie chcesz popuszczać z nami baniek?
Przyłącz się. Rosie i Kicek są wspaniałymi bańkotwórcami.
Ach, mój super strzał jest lepszy!
<laughs> Leci kolejna. Rosie i Kicek chyba lubią puszczać bańki.
Skacze, skacze, skacze! Hop, hop, hop! Cześć, Filipie. A ty nie puszczasz baniek?
No co ty? Bańki są nudne.
Serio? Mm, zawsze myślałem, że są niezwykłe. <laughs> Tak czy inaczej, idę odwiedzić Olę. Obiecała, że namaluje mój portret.
A, rozumiem. Myślałem, że to jakiś kostium.
O, też coś. Bańka, bańka! Skacze, skacze!
Patrzcie, gdzie Rosie i Kicek nauczyli się puszczać takie ładne bańki.
O, ile można gadać o tych cudownych bańkach Rosie i Kicka. Ja też umiem robić fajne rzeczy, na przykład grać w piłkę. I też potrafię puszczać bańki. Zobaczycie, udowodnię wam.
Moje podobizny zdobiły już wiele ścian, Olu, ale ta będzie najpiękniejsza.
O, patrz, Sofio, bańka!
Jaka delikatna i czarująca i a, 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 sich!
I łaskocząca.
Już jestem! Jaką przyjąć pozę? Zrelaksowaną? Dramatyczną? U, a może zastygnąć w bezruchu?
Wybacz, dzióbku, właśnie kończę malować Zofię. Czy mógłbyś się trochę przesunąć w lewo?
Ale myślałem, że namalujesz mnie.
Tak, pewnie, że namaluję. Tylko skończę malować Zofię.
No a ile ci to jeszcze zajmie?
Olu, mogę pożyczyć twój hula hop?
A tak, jasne.
Wielkie dzięki, na razie!
Jak letni wietrzyk. W jednej chwili jest, w drugiej już go nie ma.
O, cześć, Filip.
Cześć, Bruno. Czy mogę pożyczyć twój dmuchany basen?
No jasne, wspaniały dzień na pływanie.
Nie po to go pożyczam.
O, to po co ci on w takim razie?
Ha! Zobaczysz!
Raz, dwa.
Dwie krople wystarczą. Nasz płyn do baniek jest już bardzo mocny.
Może zrobię jedną bańkę na próbę?
Rosie, Kicku!
Cześć, Filip!
Macie jeszcze trochę tego płynu?
Tak, mnóstwo.
No, to jeżeli mi go pożyczycie, to pokażę wam największą bańkę na świecie.
Dobra.
Ale wlewaj bardzo mało. Jest naprawdę mocny.
Czy to już moja kolej?
Dobra, teraz dodamy płynu. Hmm, wlej dwie krople. Jedna, druga. Najlepiej jak wleję cały. Ha, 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 ha. Ha, ha.
Piękny obraz, Olu. Ale co z dzióbkiem?
O, jeszcze nie skończyłam. Jeszcze nie.
Dzióbku, może chcesz iść z nami? Filip będzie puszczał bańki.
Filip? Przed chwilą mówił, że bańki są nudne.
Uwaga! Za chwilę zobaczycie największą bańkę w historii całego wszechświata!
Uuu.
E?
O, dobra robota. Ładna bańka.
Nie chcę ładnej. Chcę dużą. Teraz musi się udać. Patrzcie!
Ech, szkoda, że Ola nie może malować szybciej. Czekałem już tak długo.
To działa! To działa!
Uważaj, Filip!
Patrz na drogę.
Filip!
Patrzcie! Moja ogromna bańka!
Wypuść mnie!
To dziwne. Bańki zwykle szybko pękają. Chodź, Kicku, trzeba uratować dzióbka. Jak my go stamtąd wydostaniemy?
Może bańka po prostu pęknie.
Wątpię, bo zużyłeś cały nasz płyn. Zrobiłeś bardzo, bardzo mocną bańkę.
Filip!
O, o.
Ratunku!
Łapać bańkę!
O, dzisiaj nie będę robił absolutnie nic.
Ratunku!
O, o, dzióbek! O, o, tylko nie w moje pranie! Nie! O! Uff.
E, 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 ups!
Wybacz, Bruno, ale mamy problem z bańką.
O.
Ojej, ale z ciebie artystka.
Dziękuję. Ale gdzie jest dzióbek? Kolej na jego portret.
E, jest już za tobą.
Uwaga!
Wypuśćcie mnie!
Jak my go tutaj ściągniemy?
Nie mam pojęcia.
To wszystko moja wina. Chciałem pokazać wam, że jestem też w czymś dobry. Bardzo mi zależało, żebyście podziwiali mój super strzał.
Hmm. A czy mógłbyś go nam pokazać teraz? Kopnij piłką w bańkę. Może pęknie.
A! Machaj skrzydłami! Machaj!
O, no, no tak.
Nikt nie umie kopać piłki tak dobrze jak ty.
<laughs> I nikt nie umie zrobić takiej dużej bańki, mam nadzieję. <laughs>
Czy możesz mnie teraz namalować?
Nie muszę, już to zrobiłam.
O, bardzo śmieszne. Bardzo śmieszne. <laughs>
Rosie, dlaczego bańki są zawsze okrągłe?
No, to dlatego, że... Hmm, takie już po prostu są.
Chciałbym zrobić kwadratową bańkę.
Albo grudkowatą.
A może taką w kształcie Rosie? Byłaby śmieszna.
<laughs> To najlepsze bańki, jakie dzisiaj widziałam. <laughs>